Cześć! W końcu się odzywam, bo dzisiaj mamy taki e, pracujący dzień, ale taki luźny, bez żadnego, żadnych pracowników. Tak, dzisiaj nikogo nie było. Zrobiliśmy za to ogród, zaraz Wam pokażę, jak wygląda. E, też nie odzywałam się ze względu na to, jestem jeszcze trochę popuchnięta, bo już mam w te implanty wstawione. Powiem Wam, że o, bolało mnie. Znaczy nie w trakcie jak to robił, bo w, jak to robił to nic, zero, ale później wzięłam antybiotyk, wzięłam przeciwbólowe, przeciwzapalne też, więc no już jest lepiej. No i mam chwilę spokoju, ale naprawdę <laughs> byłam trochę popuchnięta, a nawet tu mam lekkiego siniaka, ale to jest moja wina. Bo słuchajcie, jak wchodziłam do tego gabinetu, a to był lekarz, nie moja lekarka, tylko to robił technik, pan doktor. No i słuchajcie, jak ja weszłam do tego gabinetu jego, jak zobaczyłam kroplówki, jak zobaczyłam te wszystkie narzędzia, to moja szczęka to się tak ruszała ze strachu. I uwierzcie mi, że ja nawet nie mogłam jej zatrzymać, po prostu ona się ruszała. I jak <laughs> mi zaczął robić i ta szczęka się ruszała, to on po prostu mnie mocniej przycisnął. I dlatego mam tutaj takiego lekkiego y, siniaczka. No ale co no. Człowiek się boi, ma jakieś tam <laughs> strachy swoje, więc y, no, no naprawdę ciężko to było, ale już jest po, więc tak naprawdę y, niedługo powinno być już tylko lepiej. Zaraz Wam pokażę podwórko, jak jest i wszystko Wam opowiem. Może tu gdzieś pokażę takie zdjęcie, które kiedyś jak wyglądało to podwórko, żebyście mieli zobaczone, o, zobaczone, co ja gadam, żebyście mieli porównanie. Idę od samego początku. Tutaj są moje kwiaty i mini róże. Tu jest Kaos i Oreo, tak? Tutaj z domu ten kamień, co tutaj jest, to po prostu na razie tutaj, bo zaraz zobaczycie, że tam nie ma miejsca. Tu są moje kwiaty.
Śliwka, druga śliwka. Tutaj to już Wam opowiadałam. O, zobaczcie, gruszka mi nawet, nawet będzie miała owoce gruszka. I słuchajcie, tu jest wszystko, wszystko wysypane już ziemią nową. Więc jeszcze tylko zasadzimy trawę i będzie super. Są też róże. Róże, dud. Powiem Wam, że dud już daje, już są ciemne, już zjadłam nawet parę owoców. Już, już, już jest do zjedzenia, jadalne. Tutaj jest róża, ale tutaj będzie jeszcze fontanna. Tu, tu są te wszystkie drzewka, które były, to były, ale zobaczcie, jak to wygląda. Jak widzieliście te zdjęcie, to, to widać, no nie? <laughs> Porównanie jest. I tutaj jest róża. Tutaj mamy do mycia rączek. Tu z, z różą pnącą. Jeszcze to trzeba pomalować, ale myślę, że wyszło bardzo fajnie. I miałam pomysł właśnie, żeby tak drzewa zrobić, bo trochę więcej tam ziemi, bo miało być wszystko na równo. Ale stwierdziliśmy, bo widzicie, jak tu marmur nam zrobili. Tu jeszcze jest brudno, bo te drzwi szklane, które tu będą w środku, to będą przed Bajramem, przed ósmego czerwca. Więc, ale tu jest już zrobione. No na razie jest taki składzik. Ale tam też wszystkie rzeczy będą wyniesione. No i tu jeszcze grilla będziemy mieć. Też już niedługo. Więc o, tak to wygląda. Nasze drzewka. I między... O, zobaczcie. I chrzan wyszedł, chociaż chrzan wyrwałam. Wydawało mi się, że cały wyrwałam, ale jeszcze gdzieś tam korzonek został i rośnie. Więc y, będzie do ogórków. O, jest winogron i taka jeżyna bez kolcy. Więc to tak właśnie wygląda. Więc był dzień relaks na podwórku. No i jeszcze trawa, no nie?
I tu takie zielone zrobimy naokoło. Takie jak tam jest, o. Takie. Tu będzie naokoło zielone, więc będziemy mieli taką prywatność swoją i też psy nie będą takie <clears throat> rozkojarzone, bo ostatnio, wiecie, i tak jak w Polsce był koniec roku szkolnego, więc jest pełno dzieci i, i po prostu te dzieci tutaj chodzą, piszczą, a psy szczekają. Tak jak widzicie, ta choinka też umarła już, niestety, więc ją y, wzięliśmy i o, wykopaliśmy. No niestety, czasami tak się zdarza, że nawet jak się posadzi, to niestety korzenie nie zdołają wyrosnąć, zwłaszcza, że zobaczcie, tak jak ją wkopaliśmy, z tą, y, z tej doniczki wyciągnęliśmy, to tak jest, więc nawet jednego korzonka nie ma nowego. Więc ona po prostu tak przezimowała i tak jest. No, mi się bardzo mój nasz ogródek podoba, więc e, jesteśmy szczęśliwi. Drzwi niedługo już będą szklane. Tutaj wszystko będzie zrobione. Tutaj zrobimy sobie salon. Salon taki zimowy w sumie, bo e, zimą tutaj też psy będą. E, tu będzie też łazienka zrobiona, więc no mamy, mamy super, <laughs> super y, dom, powiem wam, super. Jest coraz lepiej i będzie tylko coraz lepiej, więc trochę zmęczeni jesteśmy, wiadomo, że ci pracownicy, a zwłaszcza właśnie, bo tam jeden komentarz się <laughs> był, że czym mogę być z, w sumie zmęczona i dlaczego nie mam czasu. Słuchajcie, ale tureccy fachowcy yy, to nie są jak polscy, że oni tam robią. To trzeba sprzątać i to na okrągło herbatkę robić. Herbatka, słuchajcie, u nas to nam idzie. Taki kilogram to jest hmm, z dwa dni góra. Więc <laughs> mówię wam, że y, tureccy pracownicy, a polscy to są dwie różne. Oni non-stop mają przerwę na herbatę. Herbata po prostu jest cały czas na gazie, więc y, no naprawdę przy nich trzeba biegać. Coś, coś chcą, trzeba ich pilnować, coś nie zrobią, coś trzeba poprawić. Yy, wzią- no, mówię wam, cały czas, cały czas przy nim, przy nich trzeba być, yy, więc yy, Tak właśnie spędzamy czas. Mam nadzieję, że już niedługo będzie super. Więc do zobaczenia, do następnego filmiku. Mam nadzieję, że już niedługo, niedługo będą święta, właśnie Bajram. E, więc chwila będzie przed Bajramem, jeszcze będzie taki buf, bo przed Bajramem jeszcze przyjdzie tutaj ekipa, która będzie nam robić tynki. E, musi przyjść e, Boże, elektryk, bo nie wiemy dlaczego e, nie ma światła. Wszystko jest, zobaczcie, włącznik, wyłącznik, wszystkie są tutaj. Jest, widzicie, kable. Tylko musi nam dorobić tutaj w łazience jeszcze elektryczne rzeczy, gniazdka i tak dalej. Jeszcze tutaj, no bo tutaj będzie, tu będzie telewizja i tutaj też musi być, wiecie, kable i kontakty też to ważne jest, więc musi przyjść i też będzie przed Bajramem. No i ten, co będzie tynki robił, to też przed Bajramem, bo on też będzie robił nam w łazience płytki, ale to on wejdzie tak jakby w drugi. Pierwsze będzie elektryk i jeszcze te tutaj drzwi szklane i tam szklane drzwi, więc mamy jeszcze tak, tak przed Bajramem dużo, dużo pracy, a później będzie spokój. <laughs> Więc do zobaczenia, do następnego filmiku. Görüşürüz!
I was yours, you were mine. But it's time to say goodbye. Didn't know that the honeymoon's just a phase. Now I understand, I learned it firsthand with you. Thought it would last forever. Oh, oh. You should have loved me better. Should have loved me better. 'Cause we might still be together before we split up. Always believed we would never. Till the afternoon, till the afternoon.